Drugi film był o, o gonieniu za marzeniami, o chłopaku, co, który chciał latać i no, w końcu z sukcesem.
Quiet! Action! No. Oh, oh just... Uh, <laughs> wacht, wacht, wacht!
W sumie wszyscy tam, e, wszyscy siedzieli tam sobie w kółku i tam myśleliśmy nad e, dialogami, co tam powinno się dziać, jakie sceny, co pierw, co później, jakieś tam. No w sumie dialogi nie były wypisane, nie? To była improwizacja pełna i dlatego tak może tak trochę mniej wyszło. E, no i trochę tam pisaliśmy scenariusz i e, w filmie Robina też trochę kręciłam kamerą właśnie. Byłam chwilę operatorką. No i tak z wszystkiego trochę, co tam w filmie się robi, to robiłam, nie? Aktorstwo, trochę tam scenariusz, trochę mm, operatorem byłam. No i chyba najbardziej mi się podobało właśnie operatorstwo, jak mi tak myślę nad tym.
And besides all the filming, we had some fun at the swimming pool and um, with other things. <laughs> I won't mention them. Oh, sorry. Nee, nee, nee. Ja, nou, werk, als werk, als uh, ja, promoductions, dus allemaal van die promotieartikelen uitdelen, folders uitdelen, dat, dat soort dingen allemaal. En op stand staan. Ja. En de eerste werkdag op uh, Over Amstel, dat is net, ja, ze denken het wel, maar we zitten, ik moet een week of zo, dat moet het verbinden met de natte, natte, natte gaas. We sleep in here. Turn on the light. Up the small steps.
This is where part of the sleeping went on and part of the other things. <coughs> Don't, uh, don't know if you can see it in the dim light.
A little bit.
Okay. And everybody's junk is still here.
Zajęcia, zajęcia, trudno powiedzieć zajęcia. No, y, czas spędzał z kamerą, e, tutaj z tą młodzieżą e, Dominik Matwiejczyk, e, którego młodzież sobie wybrała. E, to na prowincjonaliach we wrześniu, e, w, to było na początku roku, e, Dominik pokazywał swój film Krew z nosa. Był tam obecny duszą i ciałem. Tam go spotkaliśmy, tam go zobaczyliśmy, zobaczyliśmy jego film i po prostu kilka osób, które było ze sceny młodych, uczestnikami jakby tego festiwalu, no, po, którzy poznali Dominika osobiście, zapragnęli, żeby Dominik pokazał swoim, swój film również ich rówieśnikom w Holandii. I Dominik odwiedził Utrecht, podbił serca kolejnych młodych ludzi. Zresztą o tym nawet zrobiliśmy materiał. I ta ekipa, wydaje mi się już przyjaciół, spotkała się tutaj w tym miejscu.
Natalia.